Kobiety rządzące państwami były rzadkością w starożytności. W ciągu trzech tysięcy lat historii Egiptu tylko kilka kobiet naprawdę rządziło krajem.
She accomplished so much in the time when women were so restricted.
Dokonała tylu rzeczy w czasach, gdy kobiety miały ograniczone możliwości.
When I understood her life, I realized that she was a different character that the Romans portrayed her.
A jej historia różni się od wizerunku z rzymskich kronik. Obraz Kleopatry przekazany nam przez historię stworzyli niemal wyłącznie ci, którzy doprowadzili do jej upadku – Rzymianie.
History is written by the victors.
Historię piszą zwycięzcy i tak było z Kleopatrą.
And this is what happened in the case of Cleopatra. The Romans spread the history, saying that she was a great seductress, she was a whore, she was this awful Eastern witch.
Rzymianie opisali ją jako wielką uwodzicielkę, dziwkę, wschodnią czarownicę. Te kłamstwa na wieki stały się prawdą.
And this fake news becomes real news that persists for centuries.
Legendy o Kleopatrze stały się równie słynne jak ona sama. Uwodzicielka, rozpustnica kąpiąca się w oślim mleku, tak podstępna, że dostała się do Juliusza Cezara owinięta w dywan. Ale żadne dowody nie potwierdzają takich mitów.
At the age of thirty-nine, Cleopatra's world was collapsing around her.
Kleopatra miała trzydzieści dziewięć lat.
Her empire was gone, and her great love and husband, Mark Antony, lay dead.
Jej świat się walił, imperium runęło, a wielka miłość i mąż Marek Antoniusz nie żył.
At this point, the worst thing that could happen would to be taken in chains to Rome as a trophy, to be catcalled, to be harassed, and to lose her dignity as queen and goddess in front of the Romans.
Najgorszym losem było zawleczenie jej w łańcuchach do Rzymu jako trofeum, żeby wróg mógł z niej szydzić, pozbawiając jej godności królowej oraz bogini. Kleopatry nie prowadzono w pochodzie przez Rzym. To znaczy, że udało jej się umrzeć na własnych warunkach.
She was not afraid to die.
Nie bała się śmierci.
She just wanted to do it in a way that she felt she will be together with Mark Antony for that eternal life.
Chciała umrzeć tak, żeby spędzić wieczność z Markiem Antoniuszem. Nie wiadomo, jak Kleopatra umarła, ale szybko narodziła się legenda, która przetrwała do dziś.
Killing herself with a bite from a venomous cobra was one of the most dramatic and infamous in history.
Śmierć od ukąszenia jadowitej kobry, jedna z najbardziej dramatycznych w historii.
She chose death with dignity and honor.
Wybrała godną i honorową śmierć. Kathleen uważa, że ciało Kleopatry przewieziono do Taposiris Magna, żeby spoczęła w murach świątyni tam, gdzie nie znajdą jej Rzymianie. Kathleen będzie szukać, dopóki nie odniesie sukcesu.